Potwierdzamy lub zbieramy informacje tak naprawdę w trzech aspektach. Pierwszy to jest taki, że udajemy się na miejsce stadionów lub dużych boisk. Oceniamy, czy tam nie ma żadnych przeszkód do tego, aby w miejscu mógł wylądować L P R. Chodzi o linię wysokiego napięcia, drzewa, jakieś, jakieś zanieczyszczenia terenu, które mogłyby w jakikolwiek sposób kolidować. I takie miejsce odwiedzamy, odczytujemy dane z G P S-a i podajemy to, podajemy to, to, to przez radio. Wtedy ta lokalizacja jest jak gdyby zaliczona. Druga rzecz to jest odwiedzenie szpitalnego oddziału ratunkowego i potwierdzenie bezpośredniego numeru do S O R-u telefonicznego. No bo sto dwanaście może, może być, może być nieaktywny i wtedy, wtedy taka informacja dla służb może być bardzo istotna. Trzecie zadanie, które będziemy realizować, to również lokalizacja G P S miejsc, w których jest dostępny A E D. Jak doleciało?
Tak, okej, Sławku, sto procent doleciało.
S P EMCOM Polska podaje stacja Stefan Paweł pięć, Maria Eda, Stefan Roman. W ćwiczeniach EMCOM Polska. Zapraszam do łączności.
Stefan Quebec pięć Roman.
Stefan Quebec pięć Roman, tutaj Stefan Paweł pięć, Maria Adam, Stefan Roman. Dzień dobry, twoje imię i twój Q T H poproszę.
E, dzień dobry, z tej strony operator Piotr. Moje Q T H to jest Warszawa Wesoła. A lokator podaje Krzysztof Olga zero dwa Olga Franciszek. Proszę, S Q pięć M A S R, S Q pięć R.
S Q pięć R, S Q pięć, S P pięć, M A S R. Dziękuję bardzo. Czy jaka jest twoja gotowość do wykonywania zadań? Proszę do ciebie.
No niestety dzisiaj nie będę mógł, e, Was wspomóc, może następnym razem.
Okej, dziękuję bardzo. Pozostań w takim razie na nasłuchu. A na częstotliwości pozostaje S P pięć M A S R w ćwiczeniach EMCOM Polska. Zapraszam do łączności.
Lubelska Krótkofalarska Sieć Ratunkowa. Czy są jeszcze jakieś stacje w ćwiczeniach S P EMCOM?
Wywołanie ogólne, wywołanie ogólne w testach łączności EMCOM. Podaje Stefan Quebec osiem, Irena Quebec. Czy jest ktoś na częstotliwości?
Stefan Quebec osiem, Irena Quebec, tu S Q osiem, Paweł Karol Irena. Czy słyszany, odbierany? Okej, to doleciało, tylko mi jeszcze powiedz, czy masz możliwość pracy z zasilania awaryjnego. Okej, piszemy minus. Dobra, dzięki, pozdrawiam. O, proszę bardzo, ruszyło się S Q osiem, Adam Ludwik, cześć, witaj, dzień dobry. Poprosiłbym o lokator.
Stanisław Paweł sześć, Dorota Ewa Franciszek.
Łączność z kolegą S P trzy A Q C, więc no odbieram, ale no na pięć odbieram, ale tutaj łączność z kolegą S P trzy A Q C przeprowadzam obecnie.
S Q Stanisław Quebec, sześć Jadwiga, Franek Jadwiga, Andrzej Wałbrzych z tej strony. Odbieram Ciebie z raportem trzy na trzy, trzy na trzy, ale, ale słyszę w pełni zrozumiale. Także skąd nadajesz? Ja tu nadaję Q T H Wałbrzych, z Wałbrzycha. A skąd ty nadajesz? S P sześć D F, S Q sześć J F J?
S Q sześć J F J, S P sześć Dorota Ewa Franek, Brzeg Dolny, Adrian Brzeg Dolny, mieliśmy już łączności, Adrian Brzeg Dolny, S Q sześć J F J, S P sześć D E F.
Adrian Brzeg Dolny, okej, zrozumiałem, potwierdzone, okej, nie ma sprawy. Także dziękuję za Q S O i pozdrawiam. siedemdziesiąt trzy, S P sześć, Danuta Ewa Franciszek, S Q sześć Jadwiga, Franek Jadwiga.
A na częstotliwości S P sześć S G, wywołanie ogólne?
S Q sześć Olga Dorota Irena.
S Q sześć Olga Dorota Irena, tu S P sześć S G.
S P sześć S G, S P sześć Odi. Piątka, dziewiątka jak zawsze w Legnicy. Sławek, hej, cześć.
S Q sześć Odi, tu S P sześć S G, piątka, dziewiątka we Wrocławiu, jak zawsze pozdrawiam, zwalniam częstotliwość, anteny nie zdmuchło i nie zamokło. Na razie, hej.
Cześć, hej, siedem trzy.